Mówię ci, że ci na pewno nagrała.
No to siemaneczko, z tej strony Mila trzydzieści. No niestety tamta,
Jak oni nie wiedzą, to po co ty gadasz tamta?
tamta przygoda się nie zapisała.
Ja nawet nie widzą jaka.
No, nagrywaliśmy poprzedni, jeszcze wcześniejszy odcinek, który chcieliśmy wstawić, no ale chciałam wstawić, bo no ale się nie udało, no niestety, dlatego to będzie jako pierwszy odcinek z takim prowizorycznym domkiem.
Mamuśka i synuś. Niestety Dominik nie umie grać.
No ty nie umiesz grać!
Muszę, muszę go uczyć.
<laughs> Chyba ty.
Ej, ty nie bij mnie, bo jak ja cię zaraz zdzielę, dupę ci dam.
<laughs> Ja mam miecz kamienny.
Ty umiesz miecz kamienny, mam mieczyk drewniany i cię mieczykiem drewnianym po, po przy ścianie.
<laughs> Ja...
A widzisz? Widzisz? Widzisz?
<laughs>
Widzisz?
Nie zabijaj mnie.
Widzisz, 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 możesz, wiesz, gdzie możesz sobie ten mieczyk włożyć?
Kurde. <laughs> Tak.
Zabiłeś mamusię? Co się cieszysz? Co cieszysz Michę? Lepiej poszukaj tamtego filmiku, który nagrałeś z mamusią.
No niestety nie zapisało się, bo nie miałam takiej wiadomości, a to zawsze się wyświetla. Muszę ci dojść do domku. O, tu jest mój crafting.
To może graj sobie, ja nie będę ci przeszkadzać, nie?
Nie, no to ma być śmieszny odcinek z mamą.
No, śmieszny raczej nie będzie, bo to z mamą nagrywasz, nie?
No, ale będzie beka.
Jaka beka.
Beka z mamy.
Beka z mamy.
Kto to postawił?
Mama, mama fajnie grała, dobrze grała, taki piękny domek zbudowała.
Mm. To ja zbudowałem!
Ta, ty chciałbyś marzenie.
<laughs>
Dominik, a miałeś przyjechać w poniedziałek do babci, czemu?
Babcia, my tu nagrywamy filmiki.
No właśnie.
Tak, mamuśka.
A Bartek?
Trzeba na...
A Bartek też nie chciał zostać?
Idę, trzeba... Ja idę...
Mamuśka, babcia i, i, i synuś.
Ale Bartek jest.
Bar...
A nie chciał zostać?
Nie, Bartuś chciał jechać. O, owca jest!
Wszyscy.
Mam owcę!
Ale nie, ona jest mała, ona jest mała, nie, nie dropnie.
To ją trzeba przykarmić. Weź ją mieczykiem widziel po głowie. Owca ucieka, nieważne czy małe.
A wiecie, że jutro jest dzień? Wiesz, że jutro jest dzień?
Ale nie dostanie.
Zabij ją!
Nie dostaniemy wełny.
Dominik, popatrz.
Dlaczego nie?
No bo jest mała.
Ale będziemy mieli żarciu.
Aśka,
A że, ale
Słucham.
rano masz robotę.
o...
Mamo, dobra, cicho.
Owc, ale żarcie z owcy nie
Idziesz działkę.
Tak, chyba ja jutro jadę dzieciaki zawieźć.
wypada.
Gdzie?
Nie, ja nie jadę.
No do, do Kołobrzegu. O dziewiątej powiedziałam do mnie, że cię zawiozę taty i muszę się wywiązać ze słowa.
Nie. Ale i tak nie będę tam jechał.
Tabletkę musisz zjeść. Ja nie mogę, Dominik.
O Boże.
Powiedziałam tacie, że, je, że was przywiozę, to niestety.
Ej, co i...
Patrz, niszczę, niszczę, niszczę.
Może tutaj.
A patrz, drzewo, drzewo w połowie y, ściachałam i, i ono dalej stoi.
Opływasz sobie.
Jak to możliwe? To tylko w Minecrafcie możliwe?
What the hell, co ja mam z kamerką?
Co ty gadasz? Mówi się what the fuck.
Dziewiąty to musisz o siódmej wstać.
Nie o siódmej, tylko o ósmej.
No.
Jezu, naprawdę o siódmej musimy wstać, wiesz, Dominik?
Nie, się wstać.
Co jest?
Jezus.
O Boże. Czepialska.
Babcia męczy dupę.
Patrzu.
Cicho tam, babcia.
Babcia, proszę.
Owca!
O, mam, mam drzewo.
Dorosła.
To złap. A jak kwiatka zbiorę, to co?
Mamy jedną wełnę.
Kwiatka można zrobić.
Nic. Mączkę. O Boże.
To ty bądź łowcą i złów, z, upoluj owcę.
No już mam jedną, tylko brakuje jeszcze...
I bo ja chcę mieć ciepłe...
Brakuje jeszcze pięć!
Ja chcę mieć co? Ja chcę mieć piękne łóżeczko.
Brakuje... Pięć jeszcze brakuje wełen.
A skąd? Mo- może wykopię owce?
Nie da się.
Nie?
Nie da się. A szkoda, że się nie da robić gliny w pokoiku.
Gdzie, ej, mogę gdzieś... A jak wykopię diamenty, to co?
No to masz diamenty.
O, tu chyba są diamenty.
Kopię diamenty.
Myślisz, że to są diamenty?
Co?
Tu.
Nie, diamenty są na ostatnim poziomie.
To jest jakiś...
E, serio? Nie wiedziałem, że tak się da. Aha, to, to mam kombinację.
Jak mam wskoczyć do tego?
Nie skakuj tam nigdzie.
A to jakieś niebieskie są.
Co?
Takie niebieskie te.
Co jest niebieskie?
No niebieskie...
Gdzie to?
Zielona trawka, niebieskie kwadraciki. Co to znaczy?
A to jest woda. Nie kop tutaj, po co?
Czemu?
Po co ci kopać? Chodź, do, chodź do domku.
Siebie skopię. Bo ja chcę diamenty.
Diamenty nie ma tutaj, nawet nie masz, nawet nie masz tego, nie da się zrobić naszyjnika.
Chcę sobie naszyjnik zrobić. Nie?
Nie da się.
Ale zobacz, ile drewna zbieram. Zobacz, jaka jestem dobra. Widzisz? Wow. Ale pojechałam po bandzie.
<laughs> Wow.
Wow. Wow.
Wow.
Drzewo. Zobacz, widzisz? I, ty, ty, i możesz sobie przyjść nazbierać. Pozwalam ci. Jak mam tu wejść? Hmm.
Ja nam trzcinę posadziłem, żebyśmy mieli cukier.
Jak tu tam wejść? Jak mam tu wejść?
Nie da się, bo się utopisz. Chodź tu.
Jak utopi się? Przecież tu...
Chodź tu!
Ale ja chcę te drewienka, widzisz? Tutaj co leżą? Ile nazbierałam?
No to po, po prostu wejdź. Nie.
A jak mam wejść?
No po prostu idź na nie. O co ci chodzi?
Babciu, damy sobie radę.
No o co ci chodzi? Wakacje są. O matko.
Babcia, my tu nagrywamy, ty będziesz się słyszała na YouTube, będzie cię milion ludzi oglądało. Zasubskrybują twój głos.
No na pewno zasubskrybują taki głupi głosik.
Nie mów tak, babcia nie ma głupiego głosu, babcia ma piękny głos.
<laughs> No jasne.
Najpiękniejszy na świecie.
Ciągle się wtrącę i wtrącę.
No tak jak ty się wtrącasz.
Ja nam chałupę powiększam. Wjazd na chałupę wszystkim młodowku.
Jak tu wskoczyć?
No gdzie?
No tu do dołu.
Nie wskakuj tam.
Znajdź mnie, znajdź mnie. Zobacz, ile mam drewna, ja chcę to pozbierać.
Mm.
Psotka! Chodź, psotka, będziemy się ten.
Pokaż.
Psotka, chodź, będziemy nagrywała z nami.
Miałaś shifta włączonego.
Co to znaczy shift?
No tutaj miałaś, musisz kliknąć.
Chodź. Co, jak shifta mam włączonego, to nic nie zrobię?
Nie, nie możesz zejść.
Chodź, psota, chodź. Chodź.
Koba wojewódzkiej.
A tu idzie nasz piesek. Chodź, psotka, chodź.
Chodź.
Chodź tu, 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 weź ją do kamery, żeby telewidzowie...
Chodź tu. Chodź, Sota. Chodź, chodź.
Chodź, tu, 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 chodź, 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 zobacz, tu, tu, tu. Tu my gramy w Minecrafta, wiesz? Psotka.
To jest, to jest pieseł.
To jest psotuś.
Zotka.
Psotuś Minecraft toś, totuś.
Zotka. Zotka, Zotka, Zotka. To jest, to jest pieseł. Pieseł, taki śliczny pieseł.
Piesek z Minecrafta. Co, już noc się zrobiła? Nie mogę wyjść?
Nie, nie zrobiła się noc. Właśnie nie...
To czemu mnie zamknąłeś w więzieniu?
Zamknąłem cię, o co ci?
No jak? Zamknąłeś mnie w domu, nie mogę wyjść.
Kama.
Chcę iść owce upolować, bo jestem łowcą. Łow...
Ale nie, nie masz miecza, więc nie szybko ją zabierz.
Nie? Czemu? Ile będę musiała tak uderzać?
<laughs> Nie wiem. Nie liczyłem nigdy. Chyba pięć, dziesięć razy. dziewięć, osiem.
No chcę to zniszczyć, nie mogę.
Ja tu nam chałupę powiększam. Żebyśmy mieli większą.
O, coś mi idzie. Chyba się znowu wczułam w rytm. Jezus, jak mi dobrze idzie. Co to widziałaś?
Mama.
Normalnie. O, coś tu, co to, co to znalazłam?
O Boże, znowu kamerę sobie zasłoniłam. Jakby ją tak postawić? Tu mam tą kamerę.
Coś znalazłam, wiesz? Mam siedem tego.
Może tak zrobić.
Siedem. Siedem. To musi być jakieś złoto.
O kurczę.
Czuję to. Czuję, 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 czuję. Czy ty czujesz, że żałujesz?
Czy ty...
Psota?
Ej, mama, daj mi dirta.
Po, pokaż psotę, bo psota się patrzy tam.
Co to, co to?
Zobacz tam psota. Do kamery. Uśmiechnij się.
Co to, co to, co to?
Cheese. Cheese. Psota patrzy się na mnie. Psota dziś złapała kota.
Czy to czujesz? Czy to czujesz?
Psota dziś złapała kota.
Ej, daj mi dirta.
I kota...
Chodź tu. Chodź tu.
Gdzie mam iść? Gdzie ty jesteś?
Daj mi dirta.
A co to jest dirt?
No to co masz, to co teraz tu zebrałaś.
Dobrze, a gdzie ty jesteś?
No, patrz.
O, tu jesteś. Dobra, idę do ciebie.
Nie, no.
Idę, no czekaj, nie pchaj tutaj łapy, mamuśka se sama da radę. Chcesz dirta, to masz.
O, ej, ej, nie bij mnie.
Za to, że byłeś niegrzeczny dzisiaj w szkole.
<laughs> O co ci chodzi?
<laughs> Jeszcze raz myślałam, czy ty, no co, w rzeczywistości cię bić nie będę, to wirtualnie cię będę uderzać.
Ej, mama, gdzie zabiję?
Ja ci... Zabił mnie, no. Zabił mnie.
<laughs>
Widziałaś psota? No co, no to centralnie mnie dziabnął, no.
Dziab, dziab, dziab.
Mine, mine, my, mine.
Respaw, te respaw kliknij.
Nie będę grać z tobą, jak mi będziesz zabijał.
No ale nie chcesz mi dać dirtu.
Foch forever.
Na pięć minut.
Dałam ci dildi.
Nie dałaś mi dirta.
Dirt?
Musiałam cię zabić.
Myślałam, że dildi. A wiesz, co to jest dildi? No to dobrze, nie wiesz. O, psotko się przytula. O, mm, kocham cię, psotusiu. Psotka.
A Boże, Boże.
Chcesz grać z nami? A gdzie ty jesteś? Uciekłeś mi znowu. Chcę być w kamerze, bo ty to, to co pokazujesz, to to widać, nie?
No.
Telewidzowie mogą obejrzeć, a mnie nie widzą. Nie znają mojej wirtualnej. Nie wiedzą, z kim ty grasz. O, zobacz, jak się przytuliła, ty. O, psotka.
Psotka się przytuliła. A nie widać, musiałbyś tak pokazać inaczej.
Czekaj, no ty, ty, ty.
Inaczej. No, to jest przytulona psotka.
Kurczę, dobra.
O, psotusia, ty jesteś...
Ej, dobra, chodź do domu, bo już ciemno, daj.
No, odczepiłeś mi kabelek.
No dojdę ci...
O Jezus Maria, musisz się tak pchać?
No dojdę ci do domu. No muszę.
Musisz.
No, nasz domek jest większy.
No, znowu nie nagra, bo on nie umie nagrywać, wiesz co to?
Ej, ty, ty, nie zadzieraj z władcą mórz.
Chyba władcą much.
<laughs>
Muchy masz w nosie.
Ale śmieszne. Dobra, dziesięć minut. No to do widzenia.
O, dziesięć minut?
No czemu wyszłaś?
Nie wiem, to się samo wyszło.
Dobra, to do widzenia Państwu. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodoba. Subskrybujcie, łapki w górę.
Ciąg dalszy nastąpi.
To, to jakoś to się mówi?
To mówiłam ja, jarząbek.
To kon, kontynuuj.
To mówiłam ja, Asiu.
A jak się mówi ten po angielsku? To, ty, o, tu,
To be.
be, continue.
<laughs> Misiek, trzeba było uważać na angielskim, a nie chodzić na wagary.
Tu, be. Dobra. Dobra, to na razie, na razie, na razie, na razie.
Jakbyś miał czwóreczkę, to
Subskrybujcie, łapki w górę i cześć!